Firma Multiserwis z Opolszczyzny poszukuje pracowników do pracy za granicą w Niemczech, Austrii, Belgii, Holandii, Szwecji i Norwegii. Poszukujemy cieśli szalunkowych, zbrojarzy, betoniarzy, monterów izolacji przemysłowych, monterów rusztowań, operatorów sprzętu. Osoby bez doświadczenia chętnie nauczymy nowego zawodu. Zadzwoń do nas 77 40 09 193 lub 77 40 09 191 i sprawdź nasze oferty pracy na stronie internetowej www.multiserwis.com.pl w zakładce Kariera. Królowa sportu, czyli lekkoatletyka, zagościła w sobotę w Końskich. Na stadionie OSiR przy ulicy Maratońskiej rozegrano bowiem międzywojewódzkie mistrzostwa w biegach przełajowych. Rywalizowali tam najlepsi młodzi biegacze z województw świętokrzyskiego oraz łódzkiego. W sumie na starcie stanęło ponad 100 zawodniczek i zawodników.
Mamy dzisiaj bardzo ważne zawody, bo to są zawody makroregionalne, czyli są to mistrzostwa makroregionu młodzików U16, biegają dzieci w wieku 14-15 lat. Walczymy między dwoma województwami, czyli województwo świętokrzyskie razem przeciwko albo razem z województwem łódzkim.
Ilu mamy uczestników?
Około 160 uczestników. Dla zwycięzców są medale w wyjątkowej krasie i niemalże kryształowe i puchary oczywiście dla każdego, dla pierwszej trójki, czyli osobno dla dziewcząt oczywiście i osobno dla chłopców.
Koneckim koordynatorem imprezy był Wiesław Rożej, działacz lekkoatletyczny i wieloletni szef Świętokrzyskiego Związku Lekkiej Atletyki. Zawody rozpoczęły się około godziny 11 i trwały przez kilka kolejnych godzin. Jednym z partnerów mistrzostw była gmina Końskie. I tak wśród dziewcząt na dystansie 1,5 kilometra najlepsza była Zuzanna Wiernicka z RKS Łódź. Na 2,5-kilometrowej pętli wygrała Aleksandra Sobolewska z Zuza Running Team Opoczno. Wśród chłopców na dystansie 2 km wygrał Wiktor Markowski z KKL Kielce, a na dystansie 3 km Kacper Kurowski z UKS Azymut Pabianice. Klasyfikację klubową mistrzostw zwyciężył UKS Błyskawica Domaniewice przed KKL Kielce i RKS Łódź. W rywalizacji województw łódzkie o 15 punktów wyprzedziło świętokrzyskie. W biegach dodatkowych zmagania także były bardzo ciekawe. Na 600 metrów dziewcząt zwyciężyła Roxana Opalczyk z UKS Lisy Zgierz, na 2 km Maja Peryt z Juventy Starachowice. Wśród chłopców na 600 metrów najlepszy był Filip Podolski z KS Słoneczko Busko-Zdrój, a na 3 km Patryk Sobczyński z Olimpu Strawczyn. Najlepsi w Końskich mogli uzyskać kwalifikacje na Mistrzostwa Polski w biegach przełajowych, które pod koniec listopada zostaną rozegrane w Tomaszowie Lubelskim.